Siema, z tej strony Agis i dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej z takich głupszych sytuacji w moim życiu, dlatego że to tak na dobrą sprawę było tylko i wyłącznie spowodowane moją głupotą, więc zaczynajmy. Pewnego dnia moi rodzice po prostu postanowili na chwilę wyjechać z domu w nadziei prawdopodobnie, że padnę z głodu albo inne takie farmazony, ale na szczęście miałem dobrego wafelka z, z płynem do chłodnicy, więc nic takiego się nie stało. Więc skoro już byłem praktycznie pewny, że nie padnę z głodu, to oczywiście miałem otwartą furtkę, no i przy okazji wolną chatę, więc postanowiłem rzucić jakąś imprezę. No i ogólnie impreza skończyła się w ten sposób, że odpaliłem jakiegoś tam nędznego streama na moim Twitchu, więc no było fajnie, w takiej słabej jakości, chyba tam sam sobie przez cały wieczór grałem w jakiś Farming Simulator Kappa. Ale na szczęście słowo impreza ma taką dosyć luźną definicję, więc no cóż, ja po prostu definiuję jeżdżenie traktorem w jakiejś tam gierce jako imprezę, no nie wiem jak wy, ale ja ogólnie się świetnie bawiłem, nie? O tym jeszcze tutaj nie wspomniałem, ale ta cała jazda traktorem odbywała się mniej więcej jakoś tak o dwunastej w nocy na platformie Twitch T V, więc no nie, nie daj Boże, jeszcze ktoś to oglądał wtedy, nie? No i całość ogólnie ułożyła się dosyć tak niefortunnie, ponieważ ja ogólnie w nocy jestem dosyć taki przywiązany do gier, w sensie jak tam se siądę powiedzmy na tą nockę, to już całą przesiedzę jakoś tak nie ruszając się z miejsca Kappa. No i tak poza tym wtedy jeszcze dochodził do tego fakt, że sobie odpaliłem wtedy streama, no a jak wiadomo, jak ja odpalam streama jeszcze dla dwóch osób powiedzmy, to jestem bardzo szczerym człowiekiem, więc no jestem szczerym człowiekiem, który jest przywiązany do gry Kappa. No i na dobrą sprawę to ta gra też nie była byle jaka, ponieważ był to taki farming simulator, no i jak wiadomo w takiej grze można sobie złapać taki gruborurny traktor i się świetnie bawić, no i ja oczywiście nie przegapię takiej okazji. No i tak to się jakoś złożyło, oczywiście ja nie wiem jak to się złożyło, ponieważ no co, co złego to nie ja, że niestety miałem w domu wtedy psa, no i ja wtedy niestety byłem jeszcze taki dosyć młody i głupi Kappa. Nie no, w sumie to, że byłem głupi, to można spokojnie dać bez kapy, ponieważ to można potwierdzić nawet dzisiaj, teraz, w tej chwili, także nie wiem, jeżeli ktoś ma ten taki, wiecie, test tam inteligencji na S M S a, to możecie podesłać, ja chętnie wezmę udział, nie? No ale właśnie tak solo wtedy ze mną w domu przebywał mój pies, no i jak wiadomo, jak się ma tego psa, no to on też ma czasami jakieś potrzeby fizjologiczne, czy też po prostu inne, no i czasami trzeba się psem zająć. No ale będąc takim idiotą, jakim byłem, bądź też jestem w sumie, no bo nie mi to oceniać, jednak e, po prostu zapomniałem tak delikatnie o moim psie, tak wiecie, się wciągnąłem w to koszenie tej trawy tam w tym Farming Simulator, więc no troszeczkę zapomniałem. No i później sobie tak w sumie bez powodu przypomniałem o moim psie, sobie tak nagle myślę, hmm, jednak chyba mam psa w tym domu, więc no może się trzeba nim zająć, więc po prostu zrobiłem taką pięciominutową przerwę na streamie. A jako że wtedy, jak mówiłem, byłem ogólnie szczerym człowiekiem, czyli jak mówiłem, że pięć minut, to na pewno była przerwa pięć minut, a nie pięćdziesiąt, więc no można było mi ufać, że tak powiem. No i ja wtedy sobie od razu ustawiłem tam czasomierz na telefonie, żeby się ani tam sekundy nie spóźnić na te pięć minut, prawda, no i od razu ubrałem przy okazji też, em, no taką wiecie, pelerynkę Supermana, żeby się wyrobić, nie? No i tak się właśnie stało, że jak już miałem tą pelerynkę supermocy, no to miałem oczywiście też supermoce i w ciągu pięciu minut byłem w stanie nakarmić, napoić oraz wyprowadzić mojego psa.
No i tak jakoś wyszło, że przy karmieniu mojego psa coś tam, no nie powiem, że nie poszło, no i zaczęło się to tam troszeczkę ciągnąć w czas ogólnie, no i tak spoglądałem na ten czasomierz, no i mówię, kurde, chyba muszę rurę na streama zbijać, bo się spóźnię, nie? No a wiadomo, jak ma się streama, gdzie jakaś tam niecała jedna, czy może pół osoby czeka na ciebie, no to trzeba oczywiście szybko zasuwać, no a ja wtedy szczególnie byłem w to jakoś tam super zaangażowany, nie? Żeby to chociaż była jakaś ciekawa gra albo jakiś ciekawy turniej e-sportowy, który bym sobie oglądał na streamie, to jeszcze okej, no ale ja wtedy sobie jeździłem kombajnem, więc naprawdę nie rozumiem tak naprawdę, po co ja się tam spieszyłem. No i teraz właśnie czas na gwoździa odcinku, czyli właśnie tego gwoździa od przebijania ręki przy okazji, no bo to jest taki gwóźdź, wiecie, no multifunkcyjny Kappa. No i właśnie jakoś to tak wyszło, że u nas w przedpokoju od zawsze stał i chyba będzie stał już tam taki właśnie pojemnik z proszkiem do prania. Nie wiem, dlaczego on stoi akurat w przedpokoju, no ale jakoś się tak przyjęło i tak już zostanie. No i nie dość, że byłem jeszcze głupi, to przy okazji miałem jeszcze Parkinsona i ogólnie chyba taką niecierpliwość ogólną, jeżeli o to chodzi, więc ja ogólnie postanowiłem się pobawić tym proszkiem. Bo jak to właśnie działa, że w tym takim pojemniczku jest taki kubeczek, no i ten kubeczek służy do tego, że jak już popijacie płynem do chłodnicy, to możecie sobie jeszcze gulnąć tam troszeczkę tam właśnie proszku do prania, no bo to wiadomo jest zdrowe, zawsze tam troszeczkę witaminki jest. Na dobrą sprawę to nie mam pojęcia, jaka witaminka powinna znajdować się w proszku do prania, ale może jest to, nie wiem, witaminka P, jak, jak pralka na przykład, że pralka to witaminka, <laughs> ha, ale suchar, ja nie mogę. Czujecie ten powiew świeżości w odcinkach? No ja w sumie też nie, ale na dobrą sprawę otworzyłem sobie teraz okno, żeby sobie nagrywać otwieranie okna, nie wiem, takie wiecie, challenge, otwórz okno, nie? Podczas tego, gdy mój pies zasilał się jakimś Big Maciem tam w kuchni, ja postanowiłem sobie po prostu poprzewalać ten proszek do prania z kubki na kubkę za pomocą tego kubeczka właśnie. No bo sobie postanowiłem, że skoro spóźniam się na streama, na którym jeżdżę traktorem i ogląda to raptem pół osoby, która prawdopodobnie jest botem, no to mogę się ewentualnie pobawić tutaj w świetną zabawę, prawda? No i oczywiście przy tym jeszcze miałem mojego psa na oku, żeby się upewnić, że zjadł sobie wszystko, żeby się upewnić, że no drugiego Big Maca mu nie muszę zamawiać, nie, no bo wtedy ewentualnie padnie na tłuszcz Kappa. No i mój pies w sumie kończy posiłek bez jakichś większych emocji na twarzy, w sensie no nie widać po nim, jakby ewentualnie wygrał tam milion euro na jakimś jackpocie, więc o to się nie musimy martwić. No i sobie postanowiłem, że skoro on się już zwija do pokoju, a ja się zwijam w tym momencie do streamowania, no to nabiorę sobie jeszcze jeden taki duży kubeczek, oczywiście proszku do prania. No i się oczywiście teraz możecie zapytać, no i co ja będę robił z tym kubeczkiem? No i ja wam tutaj powiem, że postanowiłem sobie go po prostu podrzucić tak w powietrze, no bo pomyślałem sobie w sumie, że złapię i że na pewno się nic nie wysypie. No i oczywiście jak pomyślałem, tak zrobiłem i niespodzianką w tym momencie jest to, że prawdopodobnie tego kubeczka nie złapałem i cały kubeczek razem z zawartością leżały na podłodze. No bo niestety upuściłem wszystko, nie byłem nawet w stanie złapać kubeczka, taką ofermą jestem, no bo wiadomo, że tam ten proszek się i tak wysypie, no ale kubeczka mogłem w sumie złapać, tam wiadomo, no zawsze ekstra słegu się dostanie za to, nie? No i tak jakoś się to niestety dzieje, że jak ja upuszczę cokolwiek, to mój pies jest zainteresowany tym w stu procentach i zawsze chce mi to jakoś tam zabrać, no i w tym przypadku to, co upuściłem, to był niestety proszek do prania. No No i mój pies w sumie tak podlatuje do tego proszku do prania, nic sobie nie myśląc, co nie, no i tak w sumie ja sobie patrzę, mówię, hmm, no po co mu proszek do prania, nie? No i sobie tak patrzę, co on robi, a on nagle zaczyna jeść ten proszek do prania. Dokładnie, po prostu takie zwierzę sobie podchodzi i nagle sobie myśli, no hmm, w sumie ta witamina P to jest nawet całkiem niezłe, zawsze chciałem mieć pralkę, więc dawaj tutaj szuflujemy, nie? No i ja w tym momencie, jak to zobaczyłem, to nie powiem, no serce mi całkiem nieźle stanęło, ponieważ nie wiedziałem, czy no proszek do prania można jeść, ale domyślałem się tam jakoś, nie wiem, na końcu mózgu, że to ewentualnie może być szkodliwe. Oczywiście ilość proszku, która wylądowała na podłodze, nie była jakaś tam strasznie duża, no bo było to raptem jakoś tam, nie no, pół kubeczka, jeżeli mam być z wami szczery, to było takie pół takiego małego kubeczka, no więc no nie był to cały karton na szczęście. Co nie zmienia faktu, że się na serio przeraziłem i próbowałem go tam jakoś odgonić od tego proszku do prania, no ale chyba mu smakowała ta witamina P jednak i no po prostu pozamiatał do końca, nie? No i oczywiście, będąc takim geniuszem, jakim ja byłem, udałem się oczywiście zaraz po tym, jak mój pies skosztował tutaj proszku do prania, no udałem się po prostu do wujka Google, wiecie, no i wpisałem tam po prostu dwie frazy. Pierwsza fraza, którą wpisałem, była następująca. Czy jedzenie proszku do prania jest szkodliwe? No bo w sumie to jest takie pytanie, że nigdy nie wiadomo, jaka jest odpowiedź, nie? No i drugie pytanie, na które szukałem odpowiedzi, było następujące, czyli jak szybko pies umiera po spożyciu proszku do prania, ponieważ dla mnie to było wtedy normalne, że takie pytania zadaje się w internecie. Później następnego ranka oczywiście, jak już rodzice wrócili, no to musiałem jakoś tam wytłumaczyć, że mój pies oczywiście poszuflował tutaj troszeczkę węgla, no znaczy nie węgla, tylko proszku do prania. Skończyło się to tym, że jak moja mama się o tym dowiedziała, to zostałem zbanowany na dwa miesiące z grania w jakiekolwiek gry, nawet nie mogłem się rozebrać i ubrania popilnować, bo to była już gra niestety, no a ja wtedy grać już nie mogłem, nie? No i to w sumie mi chyba na dobre wyszło, ponieważ to, co zrobiłem, było naprawdę kretyńskie, dlatego że no jedzenie proszku do prania nie jest tak czy inaczej zdrowe, no chociaż mojemu psu się w sumie nic nie stało do dzisiaj. Znaczy wiadomo, że mu się tam ewentualnie tam parę innych rzeczy przytrafiło, ale to na szczęście nie miało nic do czynienia z tym proszkiem do prania, więc ja jestem z siebie dumny, no bo troszeczkę głupio by było stracić przyjaciela ze, ze względu na głupotę, nie? Co nie zmienia faktu, że do dzisiaj się zastanawiam i to dosyć solidnie, jak zwierzę może gustować w proszku do prania, bo to jest naprawdę dla mnie komiczne. Znaczy ja ogólnie jako dziecko strasznie lubiałem wtedy konsumować krem do rąk Nivea, no ale mówię, no byłem dzieckiem i zresztą jestem debilem, więc no to chyba tutaj można podsumować w ten sposób. No i chyba ogólnie wychodzi na to, że moje pola w Farming Simulatorze chyba całkiem na nieźle zwiędły, nie wiem czy ze śmiechu, czy z głupoty, Kappa, może też z głupoty, no ale w sumie nie wiem, no trochę mi żal tego, że byłem taki głupi, że mój pies musiał tego skosztować, no ale skoro chyba skosztował, to mu smakowało. No bo wiecie, no ja go nie zmusiłem do jedzenia tego proszku do prania, tylko on jednak podszedł tak z własnej woli, no i zaczął se tam szuflować, nie, no to chyba mu smakowało, no bo jednak nie widzę w tym innego sensu. Tak czy inaczej, to była oczywiście moja tutaj krótka historia i możecie temu filmikowi ewentualnie zostawić łapkę w dół bądź w górę, no zależy jak tam lubicie, ponieważ teraz w tym momencie tworzę nowego mema. Dokładnie, ponieważ w tym momencie płyn do chłodnicy idzie troszeczkę na emeryturę i w tym momencie mamy po prostu proszek do prania. Jeżeli chcecie, to możecie to jakoś tam ocenić i się wypowiedzieć na ten temat. Zauważyliście w sumie taką sztuczkę, że ja podczas odcinków mówię dużo, dużo szybciej niż na początku, a przynajmniej mi się tak wydaje, więc jeżeli wam się też tak wydaje, no to Woda challenge incoming, kappa. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Życzę wam oczywiście szczęśliwego jajka, czy tam, nie wiem, mokrego Sylwestra, czy nie wiem, czy mokrej klawiatury, kappa, nie? Żegnam się z wami ja, czyli Agis, do następnego odcinka i cześć!